Jest i pyłek pszczeli. Pierwszy pozyskany słoiczek, na razie próbnie, od tej rodzinki z ula 16. Prawie na 3 tygodnie był założony poławiacz. Tyle się udało pozyskać. Nie była to zbyt wybitna rodzina pod tym względem, bo inne w tym samym czasie nosiły dużo więcej. Ale jest. Więc zostało zapoczątkowane pobieranie pyłku. A pozyskiwany był w taki oto sposób. Poławiacz pyłku według własnego pomysłu. Jak się nie chce poławiać, można szufladkę wyjąć, włożyć w to miejsce zaślepkę. Jest to w formie pierścienia, nie trzeba zdejmować korpusów, może być cały czas założone. Są przykręcone wręgi od góry i od dołu. Łatwiej dopasować do korpusu, lepiej się trzyma.